Dobry wieczór Państwu, a w zasadzie to powinienem chyba się przywitać ho, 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 no bo dzisiaj 6 grudnia Mikołajki, która drużyna okaże się być Mikołajem dla swoich kibiców i przyniesie właśnie w takim prezencie zwycięstwo. Dłoni, jeszcze tam delikatne przesunięcie samego Taminena i rozpoczęła się pierwsza tercja. Że napędzają się pasy, Czamango, Czamango, uderzenie. No i przerwali tutaj Sanoczanie dobrą passę Tyszan, ale o tym za chwilę, bo teraz dobra. Przejechał pod bramkę, rozglądają się pasy. Strzał Niemiec, wypluty krążek przez Salamę. Przenosi się na przeciwległą stronę lodowiska Niemiec. Przed bramkę, strzał z backhandu, Salama, znowu zamieszanie. Kto z tego skorzysta jeszcze tutaj? Sawicki, Sawicki, Sawicki i Wronka. Traci krążek Wronka, akcja 3 na 2, zobaczmy. Strzał, odbity krążek przed się dla nich ułoży, tak się dla nich potoczy. Wronka. Strzał, gol! Racuk fantastycznie obsłużony przez Patryka Wronkę, Patryka Wronkę Króla asyst w Krakowie, bowiem ten zawodnik, no właśnie, dzisiaj z 21. asystą fantastycznie obsłużył Marka Racuka, no i na 11 minut i 49 sekund przed zakończeniem chyba tutaj lepiej mogli to rozegrać, chociaż utrzymali się. Gol! Jest wykorzystana przewaga! A więc druga bramka. No nie miał tutaj nic do powiedzenia Dominik Salama. Zobaczmy to na powtórce. Wprowadzony krążek. Mocny strzał i chyba Carlson. Tołstuszko. Tołstuszko wrzutka obok trącił, zbił Valtola, Valtola. Valtola wypalił jak z arm. No i kontra Ahoniemi, 1 na 1. Ahoniemi, dobrze to zrobił Ahoniemi. Harila, Harila, Harila na backhandzie zanotował bramkę. Gula, Gula na drugą stronę i teraz Ahoniemi. Oddanie krążka do Valtoli, Valtola na drugą stronę. Strzał, gdzie jest krążek? Ma go dopiero krążek Kinunen. Kasperlik, Kasperlik! Toczona jest, jakby Cracovia grała z przewagą jednego zawodnika i co? Gol! Jak to wpadło? No wpadło, drodzy Państwo. To na pewno jest trzecia bramka. Koniecznie teraz zapraszam na powtórkę. Wstrzelenie tego krążka za bandy. Jeszcze tam dobitka. Spacyfikowany teraz Makela, nagranie Stojanowicz, Sanoczanie, objechana bramka Stojanowicz, interwencja, gdzie jest guma? Arrak, Arrak na środek, gol!
Fantastyczna asysta przede wszystkim Arraka i Brynkus tam był tym, który ten krążek posłał. Zobaczmy na powtórce, bo warto, warto tą akcję oglądać. Właśnie Arrak nie decyduje się na strzał. Od razu odegranie do Brynkusa swojego przeciwnika, ale może o tym za chwilę, bo teraz Heikkinen obok Sanoczanie teraz próbują jakby podkręcić tempo. Valtala, gol! No i to jest właśnie piękno tego sportu, jakim jest hokej na lodzie. To, co powiedziałem, rozzłościli się Sanoczanie, próbowali od razu rzucić się w atak. Proszę zobaczyć, zasłonięty bramkarz. Tu jest przede wszystkim, zobaczymy, jak ta trzecia tercja nam tutaj się rozstrzygnie. Jak właśnie podopieczni trenera Rohaczka. Tutaj uwaga, bo teraz groźnie pod bramką Stojanowicza. Nie zamroził krążka, jednak teraz ciekawa tutaj propozycja, jeżeli chodzi o rozegranie akcji, ale my już jedziemy w drugą stronę. Wronka, Wronka, gdzie jest krążek? Trzeba zmienić tę przewagę, przekuć tę przewagę w gola. Zobaczmy. Kinnunen. Rac, Rac, przed bramkę, gdzie jest krążek? W bramce! Roman Rac i tutaj właśnie tak mi się wydawało, że on strzelił. Sawicki chyba wykazuje tam największą radość. Tak, Sawicki, to będzie jego bramka. Dopychał ten krążek. Tą czterobramkową przewagę. Teraz Teo i ależ teraz było blisko. Strzał był z ostrego kąta. Jeszcze poprawka, gdzie jest krążek? Tymczasem Heikkinen. Heikkinen i nie ma bramki. Krejci. Krejci zakończy chyba to wszystko uderzeniem. Wypluty krążek. Dobitka, gol! Wydawało się, tak, to już musi być bramka. To jest bramka. No ale zobaczmy, bo tutaj będzie analiza wideo, tak, cieszą się zawodnicy. Gumy dla Kinnunena, Kinnunen na drugą stronę i strzał. Nie, to było podanie do Lorraina. Lorraine. Lorraine przed bramkę i obok krążek, a teraz Syrena kończy nam trzecią tercję. Kończy się cały mecz, w prezent mikołajkowy. Notabene nawet takie mikołajowe barwy mają zawodnicy Cracovii.